No i witam w no, odcinku tam na kanale i będę dziś mówił o podejściu epok literackich do chrześcijaństwa. No i ja zauważyłem taki trend, że no ja jestem sobie, oj, ta starożytność, powiedzmy tutaj taka kropeczka i linia prosta to czas. No i tamta starożytność, no wiadomo, że przez, przez większość czasu to było takie ateistyczne, no, pogańskie, no, to by nie było chrześcijaństwo, to jak mogło być to chrześcijańskie? No i przez większość czasu to było tak, można powiedzieć, prawie że bez chrześcijaństwa, no a później nagle bęc, chrześcijaństwo wielkie, tak, co by ukrywać, końcówka starożytności, to było naprawdę wielkie, wielkie, ciężkie chrześcijaństwo. To byli ludzie, którzy no, to nie tak jak teraz konfesjonale, tylko były kiedyś spowiedzi takie, że przed ludźmi stawał, mówił, co tam nagrzeszył i tam mu odpuszczali. Znaczy, to byli oczywiście chrześcijanie, ale mniej więcej mówię, że tak było. Jest ta starożytność, przez większość czasu ateizm, nagle te bęc chrześcijaństwo, oj kurde, karta mi poszła. No i przychodzi średniowiecze, wczesne takie. No oczywiście to jest chrystianizowane przez tę tu starożytność, to się rozlewa na Europę cały i tak dalej, idzie to, aż nagle bęc, dochodzi do kryzysu. Tak gdzieś mniej więcej w ósmym, dziewiątym wieku Kościół jest taki, no powiedzmy, zgnity, dochodzi do reform. Tam ci chrześcijanie celtycki, co, co, chrześcijanie celtyccy to tam reanimują, reformują i tak dalej, no i jest jednak ten nawrót wiary i to tam się wiadomo, no dalej pobożność idzie, idzie, idzie i przychodzi tam końcówka tego średniowiecza, już piętnasty wiek, nie, czternasty wiek i bęc, renesans, no i co? No i takie wy, wyzwolenie od kościoła, no i oczywiście to wszystko idzie, co? W dół. No i dobra, przychodzi później co? Bo znaczy renesans jest, tam ludzie sobie na, nabawili się, najedli, nagle zauważyli, że coś tej życia takie jest bezsensowne i tak dalej. No i przychodzi barok. No i znowu ludzie rozmodleni, pobożni, myśleć yy, im się nie chce o piekle, tam mówią, że jest źle, że Boże ratuj i tak dalej, się modlą, modlą i przychodzi co? Znaczy no, tam jakieś tam sto lat było mm, tego chrześcijaństwa i znowu bęc przychodzi oświecenie i tym się różni od tego, znaczy od tego antyku, że jeszcze bardziej to jest ateistyczne, to już taki ma, można powiedzieć, ateizm otwarty.
No i tam te sto lat tych, kurde, wariactw i tak dalej, tego zaciemnienia i przychodzi romantyzm, który znowu był chrześcijański, pobożny i tak dalej. Później mamy, i co jest ciekawe, po tym epizodzie romantycznym, kiedy to było rozmodlenie, schłop, schłopienie yy, literatury, następuje pozytywizm. Oczywiście mówię o Polsce. Yy, pozytywizm, który jest ambiwalentny do religii, co jest w sumie nietypowe, bo tutaj mamy tak, że ateizm, pobożność, ateizm, pobożność, ateizm, pobożność, ateizm, pobożność i nic, takie nie wiadomo co. Po czym po pozytywizmie przychodzi yy, tam no niby ten dekadentyzm, wiek dziewiętnasty, znowu ateizacja taka lekka, przychodzi druga wojna światowa, no i wszystko krach, bęc, łubudu, znaczy pierwsza, nie druga. No i później mamy młodą Polskę, która też jest tak jak ten, jak, te, jak ten pozytywizm, ambiwalentna do wiary. I przychodzi druga wojna światowa i puu, znowu ateizacja. I to jest mniej więcej taki wykres literatury polskiej. Tak mniej więcej. No i to jest w sumie trochę ciekawe, bo oświecenie, jak widać, wspólny mianownik z starożytnością ma. Czyli i to jest ciekawe, bardzo często się odnoszono do właśnie antyku, do tej starożytności, gdzie to tam, że Rzym był, cywilizacja, ta, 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 ta. I co jest ciekawe, jakby się spytać człowieka z oświecenia, co on myśli o baroku, tym średniowieczu końcowym, czy ogól, ogólnie się powie, że yy, zaciemnienie, rozmodlenie, tam mohery jedne. No widać to samo co dziś. A znowu jakbym się spytał kogoś z baroku, co myśli o tym średniowieczu albo o yy, początku średniowiecza, a końcówce starożytności, to powie, bardzo piękna epoka, ludzie byli mądrzy, inteligentni, a nie to co ta dzicz starożytna. I to jest właśnie takie dziwne, bo każda epoka o, z tych dołów mówi dobrze o tych epokach z tych dołów, ale to co jest te chrześcijańskie, takie pobożne, tylko dobrze mówi o tym pobożnym. No i pech chce, że nasza współczesność jest ateistyczna i dobrze się mówi o dwudziestoleciu, co ja gadam, o dekadentyzmie, to często na lekcjach polskiego jest oświecenie, takie wielkie oświecenie, po czym e, ten renesans. Co ciekawe, o tym epizodzie średniowiecza nie mówią. <laughs> Ciekawe dlaczego. I bardzo piękna starożytność. Aż nawet to podpiszę, bo chyba widzę, że yy, antyk i tutaj o Średnio. I tu jest właśnie kryzys wieku tam ósmego, dziewiątego, tak powiedzmy ósmy, dziewiąty wiek, kiedy to tak ludzie mało pobożni byli. Tak jak mówiłem, reformy od tych chrześcijan celtyckich musiały wychodzić, bo inaczej to by to kurde ugrzęzło, to poszłoby to tak mocno, że to szkoda gadać. Tutaj mamy oczywiście renesans, tutaj barok, czyli taki, no takie średniowiecze z odzysku. I tutaj jest oświecenie. Kiedy to kurde, no, co jest w sumie ciekawe, bo przez to, że my żyjemy w tym ateizmie, bardzo pięknie się mówi o oświeceniu, a się mówi o baroku źle, o średniowieczu ciemnogród. A prawda jest taka, że to w oświeceniu najwięcej czarownic zabito i spalono. Nie w średniowieczu, bo w średniowieczu tam tylko kogo tam Husa spalono na jednym, jednorazowy taki, no powiedzmy, występek. No i tam jeszcze to, nie, w sumie Brunon to chyba później, a no ale no Jan Hus, tak? To, to taki jeden z niewielu, co to go tam spalono zresztą za wiarę. A oświecenie to właśnie tam było najwięcej tego polowania, czarownic i tak dalej, co jest w sumie ciekawe, ale przez całe średniowiecze nie zabito tylu czarownic, co w jednym krótkim stuletnim oświeceniu. Ja się pytam, co jest tym kurde zaciemnieniem, co? Oświecenie czy średniowiecze, no? Jak tutaj kurde za byle jakie pomówienia wsadzano do wrzątku, zabijano, wieszano, palono, drzwiami miażdżono. A w sumie pewnie nie wiecie co to takiego. Yy, mamy sobie powiedzmy takiego człowieka oskarżonego o, o bycie wiedźmą. To było tak, że kładziono na niego drzwi od stodoły i tak po kamieniu, po kamieniu dorzucano, aż w końcu to się zgniot-, zgniotło tego człowieka. Taka tortura, o której się nie mówi, a była dość pospolita, bo prosta w wykonaniu. Tak cała wieś po kamyczku, po kamyczku, aż w końcu zgnieciono. Co jest w sumie ciekawe, właśnie romantyzm przez to afiliację chrześcijańską to jest poniewierany, mówiono, że on to zły, że on to niedobry. Powiem szczerze, tutaj żadnych czarownic nie palono, a tu tak. Tak więc no, refleksję pozostawiam wam. No i pomijając te tam dwa epizody, jak Młoda Polska i ten pozytywizm, co to były takie ambiwalentne, to no, pozostawiam was z tą myślą. A wiem, że jestem marny, ja zbyt najlepszy, najciekawszy, ale taki uproszczony wykres religii względem epok literackich.